Yo, siemanko, z tej strony Oleksonnn_yt. Przepraszam was za to bardzo, bardzo, bardzo długą przerwę. Ale po prostu już nie miałem czasu, kiedy odcinka nagrać. Naprawdę 4 miesiące albo 5 nawet. No ale dzięki, że wbiliście mi 36 subskrypcji. 36 to jest na mnie... Nie wiem, kiedy nawet w to wbiliście. Nie wiem kiedy, ja już nie patrzyłem dawno już na kanał, ile mam subskrypcji. Chyba zacząłem 4 dni temu. Albo nie 4, nawet może trochę i mniej. Ale już nie pamiętam po prostu. Po prostu już nie pamiętam, kiedy nagrywałem ten odcinek. Który był pierwszy. Ten nie pierwszy, tylko no... Się pogubiłem. No, który był ten no, najnowszy odcinek, ten 4 miesiące albo 5, ja już nie wiem który. Wejdę sobie na shop. I właśnie to jest pierwsza część nagrywania na Pet Simulator X. No i nie wiem, co nagrać z tego. Wejdź po prostu tu może w końcu. Jezu. No i zrobimy... O, zapomniałem jednej rzeczy. Zrobimy no wróżbę odcinka. Na początku zapomniałem już jej zrobić, ale zrobimy... Może stać mnie? Wow. Mnie stać. No mam 16 jeszcze. Najlepsze jajko postaram się otworzyć, czyli te. Otworzymy takie 3 jajeczka, zobaczymy, co dropnie. A. Boostów nie odpaliłem. Fajnie. O ja, ale nie chcę tych marnować. Już mało mam ich, ale dobra. Raz się żyje. Dobra. 3 jajeczka. Nie ma nic. Jakieś miałem tego farta, że cały czas komputery mi wypadały. A, z tych złotych. Czat muszę włączyć. No i trzecie. Coś dobrego? Nic nie. No dobra, jak nic nie ma, no to nic. No niestety. Ile ma osób tego peta? Prawie 60 milionów. Tego peta to dużo.
Tego ma mniej. Co? Tego ma więcej ludzi, a tego ma mniej. O, ile osób tego ma? No bo to jest najnowszy update. Tutaj też dużo ma sporo. A ja sobie założę, to są moje najlepsze pety. Fajne. No nie, no nie, nie są najlepsze oczywiście. Najlepszy to jest ten huge. Ten huge. Ten huge ten. Jak to się... Czekaj. O. Ten huge. Nie pamiętam tej nazwy. Ten, który ma 2% jedynie. Wiecie, jak to jest mało? To jest tak mało. Nie wiem, jak to można dropnąć w ogóle. Ja nie wiem. Jakiś gościu z YouTube'a trafił to na pierwszym jajku, wy to rozumiecie? Na pierwszym jajku. O, a weźmiemy sobie, nie wiem, czy warto? Nie, może nie, bo to jest mój no, najlepszy pet. Założę te same AX loty. Na które AX lot? To one biją chociaż trochę? Biją, nie powiem, ale nie za dużo po prostu. Pierwszy odcinek nagrałem sobie taki krótki będzie z tego Pet Simulatora, bo to jest no pierwszy odcinek raczej, a więc taki długi nie będzie. No jutro nie wiem, czy nagram odcinek, bo dawno nie nagrywałem. Dawno. No tak 4 miesiące. Jutro może nagram o godzinie 16, ale nie wiem, to zależy już ode mnie. I od mojego czasu. A to cały czas please pet, please me god pet. No i ale ludzie chcą pety. Jaki to nick? Już nie będę taki. Dam ci. Dam ci te. Mam takie. I dam, weź. O. Dobra. Trzeba podzielić się zawsze petami. Mogę tego jednego mu dać, bo mam... O, nawet takiego mam dwóch. To mogę dać mu takie dwa nawet. A za... Tabela. Właśnie, jak da się oskamować człowieka?
Pierwszy raz jakiś randomowy typ mnie nie oskamował. Nie, dobra, jak nie oskamował, to daj jeszcze. Masz jednego takiego. I odwal się do niej. Dam ci, jak mnie nie okłamałeś, to masz szczęście. No i moja topka jest słabsza, ale to jest nieważne, zawsze trzeba pomagać innym. Zawsze. O i 400. Ej, jak ma 480... 485B? To mi się tylko. Nie, a nie, bo można na niego na trylion przerobić. Zapomniałem. No i oczywiście banku nie mam. Ale da się dodawać do banku. Da się dodawać do banku. A właśnie. Kto chce ze mną zagrać na odcinku, podajcie niki do komentarzy. Ja będę je czytał i będę pisał wasze niki i dam was do friend, tylko przyjmijcie, ok? Ja dodam was i powiem, kiedy będziemy mogli nagrywać, ale to już do znajomych musicie napisać w tym odcinku wasz nick i dodam was do znajomych. Może jutro zobaczę nad tym, bo dzisiaj jest godzina 21:03, no to trochę późno nagrywam. No ale i niestety pewnie wstawię go jakoś o innej godzinie. O, napiszę po prostu do niego siema. Dobra, siema. No i dobra. Siema. Nara. I wychodzi ze serwera. Tak, podawajcie niki. Mogę tak koło 10 osób dodać. A ja, jak będzie więcej komentarzy, to no, będzie koło fortuny i będę pisał te niki. Te osoby będą mogły wygrać i być moim friend. A jak będziecie, to będziecie być na tych odcinkach i ze mną robić, nie wiem, jakiś opening. Ale na razie nie mogę robić openingów, bo mam mało po prostu rzeczy. No mało coinów, mam 600, no kto by 600 w ogóle? A oni tu już mają te najlepsze krainy. No ale ja nie mam jeszcze, bo jestem na... No, to jest nowe konto, tak jak... Skąd mam te pety? No, dostałem od jakiegoś tam gościa na odcinek.
Jezu, no i dał. I po prostu powiedział, że z Afryką mam. A więc dostałem te wszystkie to są. Nie, to jedynie to jest mój pet. To jest mój jedyny, bo... Jak to? Emper... No jakiś fox po prostu, no. To jest, no on z milionami jest, a który jest mój? To jest ten najsłabszy pet. Ma jego 320 milionów. Jezu, 332. A jakim cudem można te lepsze mieć? No bo ty to wiecie, komu się przydawają? Nubkom. A oczywiście wy nim nie jesteście, no tylko ja, no co to są za pety? Gra się w rok albo nawet dwa w Pet Simulator i ma się takie, no słabe pety. No proszę. Jezu. No i proszę. No i naprawdę to jest dziwne. To jest po prostu najdziwniejsze, bo się gra w to, nie wiem, no sporo nawet. Zdejmę te pety, bo trochę na odcinku to tak. No i nie wiem. No i ja zrobię na chwilę cięcie i zaraz, no to po prostu poczekajcie. I coś załatwię. Już jesteśmy po tej przerwie. O, akurat, no właśnie chodziło zastopować na moment. No i super, i jest nie kupię. 4 miliony, jak to ma mniej osób, to jest... Okej, po prostu. Okej, nie. Jezus, za... O Jezu, on był kiedyś w topce na bank. W sumie może, on teraz może zakupić. Ale... Co to za... Ja bym nie wiem, po prostu zrobię z nim trade'a. No, oczywiście. A co zrobię trade'a? Trade'a. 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 No i dobra, damy pecika. No, trochę porozdajemy moje nubskie pety. Dobra, i zobaczymy. Tobie dam trade'a. Dobra, takie coś z Afryka. Z Afryka. No. O! Pozdrawiam. Co? Full jego inwentory pewnie. Ja na pewno ja mam 8 petów tylko.
No ale już zaraz możemy kończyć ten odcinek, no bo jakoś nie wiem, już późno jest i mi się tak spać chce. No ale po prostu, no co, już mogę kończyć, a więc co? O Jezu, na końcu odcinka nie powiedziałem, jakiego macie peta do wygrania. Jezu, przepraszam was, macie peta do wygrania Naturę Axolotla. Jak to się nazywa? Stella. Który ma 134 miliony ludzi. Macie na jego szansę, no to jest prawie mój najlepszy pet. Ale no daj się wziąć, daj się. Bym mógł dwa rozdać. Rozdaję dwa pety, na które, bo to są słabe takie, co nie? Znaczy w sumie na mnie to jest święta są na mnie z tych petów. O. O. Ja dodam trochę takich petów. I co mi dasz? Nie, no ale przepraszam, nie mogę. Nie dam takiego czegoś. Co? Aj, ale się tak jarałem, no ale przepraszam. Jakbym mógł, no bo ja muszę widzom te dwa rozdać. A już nad tym to się zastanowię, czy trzy. Czy, a może tego Axolotla. Rainbow. Ty, jak on ma PTP. 200 milionów, a z jakiej racji, jak to trzy, ile kosztuje? No nie mam. Dobra, ale co, ja już kończę odcinek, a więc co? Kończymy odcinek, trzymajcie się. No.